Ej, ogarnijcie to, ostatnio jak wziąłem moją na przejażdżkę do lasu, to jakiś ziomek z taką lampą mi powiedział, że potrafi świecić po 12 godzin. Początkowo mu nie uwierzyłem i powiedziałem, że chyba jest jakiś głupi, że w to uwierzę, ale postanowiłem, że sam ją kupię i to sprawdzę. W zestawie dostajemy taki pilocik do sterowania, uchwyt do mocowania i gwózdki chyba do tego uchwytu. Na pierwszy rzut oka lampa jest dosyć dobrze wykonana i z tego, co widzę, to ładowana jest poprzez solar, więc spoko, bo przyda się na ryby, biwak lub po prostu, żeby ją postawić przed domem. Staruszek mi mówił, że jest wodoodporna, więc zrobimy jej taki mały teścik i zobaczymy, czy da sobie radę. No muszę łebkowi przyznać rację, bo lampa faktycznie mi dalej świeci i to dosyć mocno, bo doświetla mi połowę podwórka. Ja swoją lampę postanowiłem powiesić koło garażu, żeby mi doświetlała ogródek, no i powiem wam, że całkiem mi się to podoba. W ogóle to sterowana jest poprzez taki pilocik i ma aż trzy tryby świecenia, no ale mi chyba najbardziej się podoba ten drugi tryb świecenia, bo jest wyposażony w czujkę ruchu, która, jak sami widzicie, działa naprawdę bardzo fajnie. Długość świecenia tej lampy też jest jak najbardziej na plus, bo jak wstaję rano o 4 do pracy, to lampa dalej mi świeci. Jak coś, to aktualnie jest na nią fajna przecena, minus 50%, więc jak ktoś chce wiedzieć, gdzie ją kupiłem, to niech napisze w komentarzu „lampa”, a wyślę mu do niej link.